Już? Okej. Witamy na konferencji prasowej po spotkaniu Dzików Warszawa z K K S Polonią Warszawa. Zwycięstwo gospodarzy siedemdziesiąt sześć do pięćdziesięciu ośmiu. Na konferencji jest, e, trener Dzików, e, pan Krzysztof Szablowski, a także zawodnik, e, Dzików, e, Mateusz Bartosz. E, trenerze, bardzo prosimy o komentarz.
Witam serdecznie. Po pierwsze jestem e, bardzo zadowolony z tego, jak odpowiedzieliśmy na nasz niedawny, jeszcze bardzo świeżo w pamięci mam, ale staraliśmy się oczywiście jako drużyna wyrzucić to, co się działo w sobotę poprzednią. Minęły cztery dni i gramy naprawdę świetne zawody. Przede wszystkim w defensywie, co jest naszym znakiem, z czego napędzamy się do świetnego atakowania w dobrym tempie. Znakomita trzecia kwarta przede wszystkim. Ale dobrze, już ta pierwsza połowa tak była w miarę pod kontrolą. Budowaliśmy swoją pewność siebie i w tej trzeciej kwarcie myślę to eksplodowało. W czwartej kwarcie goście jeszcze walczyli i, i też dziękuję im za ten mecz, bo walka była do końca i to świetnie, bo to pełne czterdzieści minut mogliśmy skorzystać naprawdę grając przeciwko i agresywnej obronie, zmiennej obronie, bo grali obroną strefową, więc też gratuluję im tego, tego meczu i walki do końca. Ale jeszcze raz podkreślam, dumny jestem z mojej drużyny, jak zareagowaliśmy po naprawdę słabym meczu, co pokazuje, że mamy duży potencjał, możemy grać dobrze i tylko musimy utrzymywać naszą koncentrację na dobrym poziomie i zaangażowanie w to, co robimy, tak aby, aby cały czas grać jak, jak chcemy. Dziękuję.
Mateuszu, twoja opinia.
Przede wszystkim myślę, że to jest dla nas bardzo dobra wygrana po, po tym ostatnim blamażu w Opolu, gdzie nie zagraliśmy tak, jak, jak byśmy sobie tego życzyli. E, odpowiedzieliśmy na ten e, nasz słaby występ, myślę, że we właściwy sposób, tym bardziej, że był to mecz derbowy, który zazwyczaj rządzi się swoimi prawami i zawsze ta motywacja jest podwójna i, i myślę, że, że zrobiliśmy wszystko, a nawet taką drobną nawiązkę, zwłaszcza w tej trzeciej kwarcie, myślę, że trener był bardzo zadowolony, bo naprawdę <laughs> naprawdę fajnie, fajnie, fajnie się to oglądało i, i, i taki byśmy chcieli basket prezentować i, i w taki sposób brnąć przez ligę.
Jestem zadowolony, Mateusz. Cieszę się, Mateusz, myślę, powoli wraca już do tej swojej dyspozycji, którą yy, i, i, i ja oczekuję, i drużyna oczekuje, bo, bo chcą, żeby nam pomógł. I sam Mateusz na pewno tego oczekuje. I, i ja mam nadzieję, że to jest już tylko i wyłącznie kroczek yy, do przodu.
Pytania?
Dzień dobry, Kamil Czarzasty, magazyn tysiąc dziewięćset jedenaście. Pytanie pierwsze o Piotra Pamułę, czy wiadomo, kiedy można się go spodziewać, jego powrotu, a Drugie pytanie o, o drużynę dzisiejszych przeciwników, czyli Polonię. Państwa zdaniem, jaki jest potencjał tego zespołu, jaka jest jego realna siła? Przed sezonem był typowo.
Jaki jest potencjał, tak?
Tak, bo przed, przed sezonem była często typowana do top osiem, teraz trochę inaczej to wygląda. Jak państw, pan, panowie by to ocenili?
Po pierwsze, jeśli chodzi o pytanie pierwsze i Piotrka Pamułę, to trudno jest podać jakąś konkretną datę i tak naprawdę nie nastawiamy się konkretnie też na nawet, nie wiem, miesiąc. Ja czekam na, na Piotra cierpliwie i zespół czeka na niego cierpliwie, bo wiemy, jaka jest jego jakość yy, i niczego nie będziemy przyspieszać. Także kluczem jest pełna rehabilitacja do pełnej gotowości. Więc żadnymi datami nie, nie, nie mówimy. A jeśli chodzi o drużynę Polonii, to ja nie będę oceniał naszych rywali pod tym względem, bo faktycznie ten potencjał jest duży, on się w końcu ujawni. Ci chłopcy umieją grać w koszykówkę i, i, i mogą być różne przyczyny takiego stanu rzeczy. Też nie, nie gra się na pewno łatwo, myślę, rozpoczynając sezon pierwszoligowy z drużynami, które są na tym poziomie, grają bardziej fizycznie, szybciej, no na pewno bardziej zorganizowanie w stosunku do poziomu drugoligowego, przez który przechodziła Polonia cały zeszły sezon. Także to jest też proces. Mimo że są świetni zawodnicy z bardzo dużym doświadczeniem, to jednak cały poprzedni sezon grali na poziomie drugiej ligi. To nie jest taki włącznik, że sobie włączymy, teraz gramy w pierwszej lidze, a nie wiem, włączymy sobie przełącznik, że gramy w Ekstraklasie. Tu jest, w tej drużynie jest duży potencjał i ja wiem, że ta drużyna zacznie grać zdecydowanie lepiej i wygrywać.
Czy ktoś ma jeszcze pytania?
Dziękuję.
Jeśli nie, to wszystko. Dziękujemy.
Dziękuję.